Poszło jakby co.
Układ wydechowy kiedyś był wymieniany i to chyba nie wiem, no. Całkiem niedawno, to nie stał, dobra. Stawiamy, ile razy się odbije? Pasy zamknij. Znaczy zapnij. Pasy zapnij. Jedynkę wrzuć. No, jedynkę, no właśnie. Jak chcesz ruszyć? No nie palimy. Tym nie odpalimy, tamtym odpalimy. No dobra, to wrzuć jedynkę. I w drogę. No to to będzie palić. Nie tym odpalimy. Zresztą te opony nie były za najlepszym stanie, jak już żeśmy kupowali. Pamiętają rżnięcie Hitlera.
Chyba Mussoliniego.
No na pewno czasy jego produkcji.
Hamuj! Start.
Okej, pierwszy... Kurwa. Mamo, to potrwa piętnaście sekund, dobra? Mamo! Zostaw na chwilę, piętnaście sekund nam daj. Kurwa, nie wytrzymam. Dobra, już? Okej, pierwsza modyfikacja. <laughs> Teraz będę się przewracał, teraz będę się pluł, a wtedy dobrze wyszło. Już? Materiałów, tych materiałów trochę nisko. Też nie mieć. Rękawiczki mamy, Kamilu? Oś, ty w życiu na jasno zrobiłem dzisiaj. Na bogato!
Dzień dobry, dzisiaj wymieniamy tłumik, filtry oraz olej.
Jeszcze raz.
Bez, bez dzień dobry. Dzisiaj. Po prostu dzisiaj.
To takie przebitki można robić. Jest kamień, nie ma.
Ale to fajnie wygląda.
No zaraz, to, zaraz będzie milion razy fajnie wyglądać. Nie denerwuj się.
A ja mam ustawione już specjalnie.
No spoko, ja jeszcze nie będę malował, no. Ja tego nie nagrywasz przecież, nie?
Kasia! Chodź na jazdę próbną.
Dobrze się rozumiemy? Nie ma tutaj... Yy,
Stop, jeszcze raz.
co mi tam mama robi, no? Z drogi śledzie Porsche jedzie. <laughs> Wiecie co? Coś jest suche, coś jest mokre.
Co się stało? Co się, co się stało?
Kto jest suchy, kto jest mokry? Generalnie jest suchy. Tylko ma trzydzieści pięć lat. No dobra, już? Czy co? O, no i całe nagrywanie, szlak trafił. Chciałem powiedzieć, że jak się, jak się uspokoję.
Popękane.
Panowie, chodzimy, świecimy.
Nie no, ale ja świecę, a on nie świeci. Jego pierniczej. Pod spodem miałeś być. Wiemy co, mniej więcej, a żeby dokładnie się dowiedzieć, to musimy pojechać na jazdę próbną. Yy, zaraz to uczynię, Kamilu, tylko stop, stop, jeszcze raz. Jedzie dalej? Okej, yy, wiemy... Stop, nie, chuj, wiemy, no wiemy już od dawna, że mamy Porsche. Preparat, słuchajcie, i Kamil go zaraz wypije. <laughs> Zobaczymy, co się będzie działo. Wyczyści go od środka, idealnie. No dobra. Przepraszam.
Nie za moc.
Nie chciałem.
Trudno.
Masz?
Też mi światło niepotrzebne.
Ale masz.
Ale mam. Ale mam.
Czy tak? Czy tak?
Trochę w tą stronę.
Tak?
Tak jest.
Nie, takich ujęć to ty nie rób. No one są bez szans, kobieto. Jak ja mam ręce w górze, to możesz kamerę wyłączyć, bo to szkoda baterii. Jeszcze tak tragedia straszna, ale że jak się do niego dobraliśmy, to pewnie wymienimy.
Dzięki.
Hello? Nie poznaje nas. To nie ten samochód. Hello? Przecież ja nie sięgnę.
Uwaga, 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 uwaga. O, tu. Robimy dzyń, dzyń, dzyń. Ja. Co tu się dzieje? Żyd, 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 żyd.
Mogę podejść?
Jak musisz.
Muszę. Jeszcze nie.
Może ja odejdę, co?
A nie, masz teraz tak samo stać, podsuń się.
Poddał się. Wyszedł. Może jeszcze raz, co?
Mhm.
Tego się kurde nie spodziewałem.
Generalnie to filtr paliwa nie pasuje. To są zamienione, ale będzie działać. Dobra, trzeba być
Czyli jednak filtr paliwa pasuje.
Pasuje.
To się wytnie.
<laughs> To się wytnie.
Nie tak.
Stop, jeszcze raz.
A ja myślałem, że to nagrywa.
No już nagrywam, ale przestało. Teraz się nagrywa.
Teraz mam w dupie, nie będę naturalny. Wymienimy szczotki. W środku... Co ja miałem powiedzieć?
O odcinkach.
Nie ruszam się, bo wiesz, żeby...
Mhm.
Ale co?
Szybko, odcinki następne, poprzednie odcinki z Porsche.
Ale to co? Mają oglądać? Co mam powiedzieć? Powiedz, co, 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 co mam powiedzieć?
Jeżeli chcecie zobaczyć poprzednie odcinki, to znajdziecie je tutaj i tutaj.
Jedziemy?
Mhm.
Jeżeli chcecie zobaczyć następne odcinki, to zobaczycie je tutaj i tutaj. No i cóż, do zobaczenia, tak? Do następnego odcinka.